Witam cię serdecznie jeszcze raz. <laughs>
A co jeszcze raz, Edyta? Bez jeszcze raz.
Nie.
Kontynuujmy, co to?
Nie.
Tak, dawaj, dawaj.
Nie na nowo. Na nowo.
A czemu chciałeś jeszcze raz?
Nie.
Dawaj.
Bo się tak
Krystian, intro. Intro, intro, Krystian, intro. Edytka, jak myślisz, jaki był kolejny kurs po tym? <laughs> Masz minę taką, jakbyś nie chciała tego początku jeszcze puścić.
Nie, chciałam sobie na nowo, ale dobra. Nie mam pojęcia, jaki był następny. Nie, wiem, jaki był następny.
Jaki?
Ściąga.
No co tam patrzysz?
Dobra. Christmas Sugar Jungle.
Ale ty oszukistka jesteś.
Walentynki, tak jak mówiłam wcześniej w poprzednim odcinku.
I widzisz, jesteś w czarnej...
Walentynki, ale nie spodziewałam się, że Mehendi było pomiędzy walentynkami a Sylwestrem.
Żadne walentynki, Edyta. No mówię ci, że jesteś w czarnej.
Nie? No nie gadaj, że iluzja.
No tak.
To ile ja kursów w miesiąc nagrałam?
Dużo. I to też był format, to też nagrywaliśmy, wiesz od kiedy?
Ja pierdzie.
Powiem ci tak.
Jasny gwint.
Mehendi nagrywaliśmy jest od 30 stycznia do 14 lutego. To 2 tygodnie nagrywaliśmy Mehendi. A Iluzję nagrywaliśmy od 27 lutego do 14 marca.
Czyli to też było dzień po dniu?
Tak. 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 Po 2 godzinki dziennie. Ja bym nawet przetestował format ta godzinkę dziennie.
No.
Taki wiesz, mam chwilkę czasu, siadam sobie.
Godzina, półtorej.
Godzinka, taki maks godzinka dziennie sobie zrobić. Jestem ciekaw, co wy na to, dziewczyny, żeby tak zrobić na przykład, wiecie, 2 tygodnie, ale codziennie po godzince. Wyselekcjonować sobie jedną godzinę z dnia i tak działać.
Fajnie. I to jest taka motywacja dodatkowa, bo samemu z siebie tak człowiek się często po prostu nie potrafi zmotywować, by usiąść.
Dajcie znać w komentarzu. No ale znaleźć 14 godzin, żeby zrobić kurs, Edyta?
No.
Ale jak podzielić na porcje, ja to zauważyłem dzisiaj, mamy taki challenge, że mamy codziennie czytać książkę po godzinie, rozumiesz, po godzinie. Jak już jest ten wieczór, to już tak jest ta godzina, to jest jednak trochę dużo. Tych informacji jest dużo i trochę ten mózg się już tam gdzieś gubi.
Aha, że sobie to podzieliłeś na rano i wieczorem, tak?
Tak, rano pół godzinki, wieczorem pół godzinki. Jak to szybko dzisiaj mi te pół godzinki minęło, mówię, wow! To by było to.
No dobra.
Dobra, Edyta, statystyki. Jak myślisz?
O, jest.
Ile osób?
Nie, no to jest trudny kurs. No to nie wiem.
Jak myślisz?
Ile, ale co jak myślę?
Ile osób ma kurs?
Ile ma kurs? No z 300?
A, mniej.
No mówię, trudny kurs.
232 osoby.
Dobra. Ile ma certyfikat? Ze 30?
Czekaj, ile osób ogólnie było w opcji Diamond? Znaczy w sensie jest i było. Razem było tych osób, mamy tu informację, czyli 150, nawet dużo, Edyta.
No?
Dużo, powiem ci. Zdecydowało się na taką opcję.
Dobra, no to no dobra, no to ile osób ma ten certyfikat w końcu powiedz?
Ile ma osób certyfikat, tak? Chcesz wiedzieć?
Zakrywam milimetry hańby, <laughs> centymetry hańby.
Dobra. No o, zgadnij.
Na 150 osób, ile osób ma certyfikat?
Ja powiedziałam 30 chyba, nie?
Kurde, 33. Mega dumny. 33 osoby. Wow, mega.
No, ja się uśmiałam, bo chyba wcześniej powiedziałam, że 30 ma, no.
A z pozostałych osób, wiesz, ile osób jeszcze może brać udział w analizach?
33. No, ile jeszcze na przykład teraz by mogło oddać? No już.
Już ci mówię. Aktywny kurs na koncie. Pyk. No zgadnij ile.
Boże, ile tabelek.
Dużo.
Dużo?
No, tak mi się wydaje.
Nie wiem, 70?
60. 117 osób. 60 osób, no. Ładnie.
No popatrz, ile osób po prostu nie oddaje. Ja teraz w iluzji są pustki.
No są, są.
No chodzi mi o analizy. O. No.
A ten kurs jest...
Chyba zacznę dzwonić po tych kursantkach.
Ja jestem ciekaw, zadzwoń.
Ej, wiesz co, bo to ci zaraz wygaśnie, jeszcze masz tylko 2 miesiące do wygaśnięcia kursu z iluzji.
A zobowiązałaś się, kupiłaś, wydałaś hajs, więc czas to, wiesz.
Dlaczego nie oddajesz pracy? Tak. Wydałaś pieniądze, dlaczego z tego nie korzystasz teraz? Halo? A teraz się będą zesrane siedziały i... O Boże, jak do mnie zadzwoni. Szybko, szybko, maluj, maluj.
Jestem ciekaw. <laughs>
<laughs> Trzeba im dopuścić ten kawałek, Krystian, wytnij go ten kawałek i my to wrzucimy do iluzji. Do grupy. Dobra, zobaczcie, tyle wzorników zmalowałam. O! Jezus Maria, tak. No, nie całe wszystkie, w każdym razie jeden jest z kursu, a pokażę Wam inspirację. I chyba też tutaj albo dziewczyny wybierały sobie, które zdobienia będziemy malować, albo chyba była jakaś ankieta, z tego co pamiętam.
Tam coś wybraliśmy chyba jeszcze w tym czasie, no.
To są naprawdę proste wzory.
Ale w tym wzorze po lewej, tym gdzie jest ta sprawa wychodzi za ekran, tym ile tam było trudności, żeby to zrozumieć.
Było. Było.
Tam było tam chyba malowaliśmy na kartce i dopiero potem malowaliśmy na zdobieniu, na wzorniku, pamiętasz?
Bardzo możliwe.
I nadal były błędy.
To potem w analizach, no.
No.
To takie mindfucki, to są zdobienia mindfucki. Iluzja to jest jeden wielki, wielki mindfuck. <laughs> Tak, to było w pierwszym poziomie, to teraz tylko pokazuję inspirację z drugiego poziomu. Tutaj też takie trochę <laughs> mindfucki. Tak, to jest mega. Pancerniki, żeśmy to nazwali. Rożek, to też to było trudne, tego nie robiłam wam tego. To był naprawdę trudny wzór i nie zawarliśmy go w kursie. Tu są bonusy. Tu było w bonusie, a tu są inspiracje do trzeciego poziomu. Figury niemożliwe.
Tu były niemożliwe zdobienia.
A tak wyglądały zdobienia z kursu, tak? Czyli tutaj zaczynamy, te serduszko było jako pierwszy wzór, a ten tutaj był jako ostatni wzór całkiem z prawej.
No. Ej, a tu zostawiłam bez tego, bez topu, ale fajnie to wygląda. Widzicie? Ten czadowo, no.
Mhm, widać strukturę jakby, tak?
Tak, i tu jest drugi poziom ultra <laughs> trudny, bo są mega cienkie linie i cieniowania. No ale poradziłyście świetnie. Poradziłyście naprawdę zacnie. Ta kula wygląda faktycznie, jakby była tam dziura i była po prostu wklęsła. Znaczy kula wypukła, a dziura wklęsła. No i figury niemożliwe. Dość trudności sprawiały, ale po wytrenowaniu naprawdę sobie świetnie kursantki radziły, świetnie sobie radziłyście, więc no zacnie. Ej, zobaczmy, co tam miałam ubrane przecież, albo jakiś wystrój. A, już pamiętam, wiesz, co było na wystroju?
Hania, twoja siostra.
Moja siostra akurat miała jakąś pracę do szkoły plastycznej, iluzji.
Jak tak, a myśmy nie wiedzieli, co tam wykombinować do iluzji. I Hania nam tak spasiła, ona wtedy miała jakieś tam zdjęcia, robiła i mówię, Hania, bierzemy ci to!
No, i był jako wystrój. Dobra, zaczynamy od pierwszej lekcji. Co tam? Aha, tu wszystkie bluzki pamiętam. Miałam albo w kratkę, albo w paski, albo w jeszcze grubsze paski, więc tu luz.
Luz.
No, tu pamiętam wszystkie ciuchy. Biało-czarne wszystkie. Tak, kurs. No, w paski. O, i wiecie, że to jest kwadrat. Czy to będzie widoczne?
Tak, z innego ujęcia to będzie widoczne.
Tu jest kant tego kwadratu, w środku też jest kwadrat, a tego nie widać, że to jest... Ja cię kręcę, to był mindfuck dopiero. Z innego ujęcia?
No było tam drugie ujęcie boczne jeszcze.
O, widzicie? Kawałek było. No, włączaj się. Widzicie, o co chodzi? To jest normalnie kwadrat.
A tu mieliśmy nakładki, to też już po prawej stronie widziałaś?
Gdzie?
Taka identyfikacja.
Nakładki? Aha, to!
Taki po prawej stronie poziom pierwszy, no.
No, no, no. O, moje biureczko, serduszko z...
I Cindy!
O. I Cindy, no, serduszko wziął.
A z lampy. Dzwoń do Klonowskiego. Natychmiast.
Ta lampa, no, popisaliśmy ją na...
No, Klonowski, przyjedź umyć tą lampę. <laughs>
No, bo to było jako pomoc naukowa, że tak powiem.
Klonowski, ja ci dom. To moja lampa.
Popisał trochę, no. Ale ja mu ją dam, więc luz.
Edyta, to myj ta lampa. Co to jest?
No, fajna lampa była, bo już jest popisana.
Moja lampa.
Dobra, zobaczmy w drugim poziomie szybko. A tu to tylko ta jedna rzecz była jako wystrój. Zobaczymy, jaka była bryła w drugim poziomie. No, tutaj szkicowałam. Tutaj też widać to, że szkicowałam. Żeby to było lepiej zrozumiane. Teraz w kratkę będzie bluzka, na pewno.
Jestem ciekaw, bo nie pamiętam, no serio. A, już wiem, która.
No, ja nie patrzyłam wcześniej, przysięgam.
Tu mieliśmy ten headset jeszcze ten, który nam przerywał. Jeszcze nie było tego głosu takiego idealnego, no.
Tak? A mamy go jeszcze?
Szelesty były. Nie, już dawno, nie, Edyta.
A tu nie ma w ogóle wystroju. Czemu jestem sama na czarnym tle?
No, że był taki, wiesz, to było takie wejście, że na początku nic nie ma, sobie myślisz, a potem wow.
No. Ja chcę jakiś wystrój zobaczyć, ale no tam jakoś... Może w drugim.
No tam były te figury od Hani, tylko inni.
Ale popatrz, no cała na czarnym tle jestem. No zobaczę inną lekcję. O, jest, jest, jest. Miniatura przykryła. Tutaj też. To jest to samo, co wcześniej, tylko trochę inne. No kurde, nie gadaj. A może na końcu gdzieś tam będzie to widoczne, jak już miniaturka się tam straci. Miejmy nadzieję. Fajne, te bryły były naprawdę, kurde, czadowo to wyglądało. No niestety, kochani, nie jest nam dane zobaczyć tej bryły. Miniaturka była akurat w tym miejscu, gdzie ta bryła. Dobra, zobaczmy, co było w trzecim poziomie. Może tam też coś będzie więcej widoczne. Trójkąt nieco inaczej.
Niemożliwe. Ciężki, no.
No. O, kurde, ale się zlałam z tłem. Ta bluzka dziwna, nie? O, ale czadowo.
Z tej perspektywy to super wygląda, nie?
Czadowo. No i certyfikat był, no, super, mega, fajne czasy.
Genialnie wręcz. Tam były 3 certyfikaty. Pięknie. Pięknie.
Chyba miałam trochę bardziej w tył wysunięte te, tak, bo tu jeszcze mamy podest zrobiony i ja chyba trochę bardziej z tyłu byłam. Ta kolumna była bardziej, no, więc trochę się tam pozmieniało.
Tak, tak, potem to przenieśliśmy.
Nasi znajomi, czy tam osoby, z którymi współpracujemy, zazwyczaj nie nadążali nad tym, co tu się dzieje. Na przykład wchodzili, powiedzmy, byli u nas, a potem na tydzień później przyszli i ej, ale tego tu nie było.
Wszystko inaczej. Doszukiwanie się wszystkich, wiesz, co lepiej zrobić, żeby się łatwiej nam pracowało.
Dokładnie. My bardzo lubimy.
Moja droga, co? Dotarliśmy do końca odcinka?
Do końca odcinka dotrwaliśmy.
Czy Paweł coś przygotował na samym dole, czy nie, nie wiesz?
A zobacz se sama albo sam, a my się żegnamy.
Zobacz samo.
Dziękujemy za poświęcony czas i do następnego odcinka.
Dziękujemy.
Pa, pa.
Do następnego. Pa, pa.
Stop, stop, stop! Jeszcze 4 mega ważne informacje. W tym miejscu możesz zasubskrybować mój kanał Edyta Kruczak. Tutaj możesz dać suba kanałowi Quloo. W tym miejscu znajdziesz całą moją wiedzę, możesz ją zassać wręcz bez wychodzenia z domu. A tutaj pooglądasz ostatnio wypuszczone przez kanał Quloo materiały. Kliknij teraz.